Miałem taki okres w życiu, gdzie bardzo mocno pokomplikowały się takie moje sprawy osobiste, zawodowe, rodzinne i to doprowadziło do tego, że zachorowałem na depresję. Podczas tej choroby bardzo mocno nadużywałem alkoholu oraz objadałem się kompulsywnie, nie wychodząc praktycznie z domu. To powodowało, że bardzo szybko po prostu przytyłem do tak chorobliwej wielkości, że ważyłem już około 160 kg. Na szczęście udało mi się odbić od dna, poradzić sobie z tą chorobą. Skorzystałem z pomocy specjalistów, leczyłem się farmakologicznie poprzez psychoterapię, także całkowicie zrezygnowałem z alkoholu i to mi pomogło poradzić sobie z tą chorobą. Dużą motywacją była także dla mnie moja córka, ponieważ chciałem po prostu, aby miała szczęśliwego i zdrowego tatę. Takim motorem napędowym stały się sporty walki. Złapałem bardzo dużą zajawkę właśnie w treningach MMA, a takimi pośrednimi celami, do których dążyłem, były występy na różnego rodzaju galach.
Jak zmieniło się twoje życie po walce z Marcinem Najmanem?
Dużo bardziej skoncentrowałem się właśnie na treningach, dużo bardziej, praktycznie całkowicie się skoncentrowałem na treningach. Chciałem wykorzystać tę szansę, zrezygnowałem z pracy na etacie i teraz aktualnie tylko trenuję i przygotowuję się do kolejnych występów.
Jeżeli chcecie oglądać takie walki jak Szpilka Różański, to musi to się wszystko spinać biznesowo. A model biznesowy w połączeniu z freak fightami ma szansę dużego powodzenia i życzę organizatorom, aby im się to wszystko poukładało.
Zastanawiałem się dokładnie około 7 sekund, kiedy odbierałem telefon z propozycją, a w jaki sposób się tam dostałem. No wszyscy widzieliśmy to ogłoszenie. Hej, influencerzy, chcecie wystąpić? Po prostu wysłałem maila, wysłałem swoje CV na zgłoszenie i dosłownie tam po kilku dniach odebrałem telefon i mówię, no zastanawiałem się 7 sekund.
Miałem kilka propozycji, takich wstępnych zainteresowań. Między innymi było bardzo blisko mojej walki w organizacji FEN, Fight Exclusive Night. Byłem tam nawet na nagrywkach, byłem już zapowiadany, już kilka nawet wywiadów udzielał mój przeciwnik, gdyż miałem zostać zestawiony z Krystianem Pudzianowskim. Tam z jakiegoś powodu ta gala została przełożona na inny termin, to nie pasowało mojemu przeciwnikowi, tam nie wiem, czy on się pokłócił, czy co się wydarzyło, ale poszedł do organizacji właśnie Marcina Najmana MMA VIP. No i myślę, że prędzej czy później dojdzie do tego zestawienia i dorwę brata Pudziana gdzieś na innej gali, nie? Mam nadzieję, że będzie to MMA VIP.